Historia Polski jest naznaczona głębokim związkiem z wiarą. W tym kluczowym momencie wezwanie Matki Bożej rozbrzmiewa z większą pilnością niż kiedykolwiek wcześniej. Jej przesłanie zaprasza otwarte i gotowe serca, aby przyjęły boską prawdę i były świadome czasów prób, które nadchodzą. To wezwanie nie jest skierowane do wszystkich, ale do tych, którzy mają szczególną duchową gotowość, do tych, którzy utrzymali iskrę wiary żywą w świecie pełnym wyzwań. To przesłanie ma dotrzeć do dusz przygotowanych, aby odnaleźć pocieszenie i siłę w Bogu. W kraju takim jak Polska, gdzie wiara od wieków była filarem oporu wobec przeciwności, to przesłanie ma szczególne znaczenie. Od równin Mazowsza po majestatyczne góry Tatr, duchowe dziedzictwo narodu przygotowuje Polaków na nadchodzące czasy. Matka Boża wzywa do odnowy wiary, jedności i miłości. Wzywa, aby Polacy z otwartymi sercami przyjęli jej słowa i stali się latarnią nadziei dla świata. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na to wezwanie? Polska, jako naród głęboko zakorzeniony w wierze chrześcijańskiej, od wieków czerpie siłę ze swojej duchowej tradycji. W obliczu globalnych wyzwań Matka Boża przypomina, że nadzieja jest kotwicą, która pozwala przetrwać największe burze. Jej słowa przynoszą pocieszenie w czasach niepewności, wzywając do modlitwy i jedności. Polska, której historia była pełna prób, wielokrotnie udowodniła, że wiara może być drogowskazem nawet w najciemniejszych chwilach. To przesłanie nadziei odnosi się do serc wszystkich ludzi, którzy potrzebują duchowego wsparcia. Dla Polaków Matka Boża Częstochowska zawsze była symbolem ochrony i przewodnictwa. To do niej zwracano się w chwilach potrzeby, wierząc, że jej wstawiennictwo przyniesie pokój i siłę. Jej przesłanie dziś brzmi równie wyraźnie, wzywając do nawrócenia i umocnienia więzi z Bogiem. W tych trudnych czasach Matka Boża wzywa do otwartości serca, pokory i działania na rzecz dobra wspólnego. Jej słowa przypominają, że choć przyszłość może wydawać się niepewna, nadzieja jest nieustannie obecna. Współczesny świat pełen jest zawirowań, a Polacy, jak wiele innych narodów, odczuwają niepewność nadchodzących czasów. Matka Boża ostrzega, że zbliżają się chwile wielkich prób, które wystawią na próbę zarówno wiarę, jak i jedność ludzi. Jej przesłanie nie jest jednak tylko ostrzeżeniem, ale także wezwaniem do przygotowania duchowego. Wskazuje na modlitwę jako kluczowe narzędzie, które pozwoli znaleźć pokój w burzliwych czasach. Polska, jako kraj o głębokich tradycjach religijnych, ma szczególną rolę do odegrania w duchowym przebudzeniu świata. Ostrzeżenie Maryi podkreśla, że nie można ignorować znaków, które nas otaczają.
Nawołuje do uważności na zmiany w ludzkich sercach i wydarzeniach na ziemi i w niebie. To czas, aby umocnić swoją wiarę i być gotowym na wyzwania, które przyniesie przyszłość. Echo Matki Bożej to wołanie o solidarność, jedność i powrót do wartości duchowych. Jej przesłanie jest zarówno wezwaniem do działania, jak i obietnicą nadziei dla tych, którzy pozostaną wierni Bogu. W obliczu rosnącej niepewności Matka Boża przypomina, że wiara jest najpotężniejszą tarczą ochronną. Polska, jako naród, który przetrwał wiele prób, jest przykładem siły duchowej, która może przezwyciężyć wszelkie przeciwności. Maryja wzywa do codziennej modlitwy i głębokiego zawierzenia Bożej opatrzności. Podkreśla, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. To wiara daje siłę, by stawić czoła wyzwaniom i odnaleźć nadzieję tam, gdzie wydaje się jej brakować. Wspólnota modlitwy i działania na rzecz innych jest kluczowa w budowaniu duchowej tarczy ochronnej. Matka Boża zachęca Polaków, by otaczali troską najsłabszych, pokazując światu, że miłość chrześcijańska jest zdolna przemieniać nawet najtrudniejsze sytuacje. Dla Polaków, którzy od wieków wiernie trwają przy Bogu, jej przesłanie jest przypomnieniem o potędze wspólnoty i duchowej jedności. To czas, by jeszcze mocniej zawierzyć Bożej miłości. Matka Boża wskazuje, że zbliżające się znaki będą ostrzeżeniem i zaproszeniem do duchowej przemiany. Polacy, jako naród głęboko wierzący, są w wyjątkowej pozycji, by zauważyć te znaki i odpowiednio na nie zareagować. Maryja mówi o znakach na ziemi i niebie, które będą świadczyć o nadchodzących czasach próby. Od naturalnych katastrof po zmiany w ludzkich sercach, te wydarzenia mają przypominać o potrzebie nawrócenia i modlitwy. Duchowe przebudzenie, do którego wzywa Matka Boża, jest szansą na wzmocnienie więzi z Bogiem i umocnienie jedności wśród ludzi. Polska, która od wieków była schronieniem dla chrześcijańskich wartości, ma być latarnią nadziei dla innych narodów. Maryja prosi, by Polacy z odwagą i wiarą spojrzeli na nadchodzące wydarzenia. Jej przesłanie to przypomnienie, że nawet w obliczu trudności nadzieja i Boża opieka są zawsze obecne. Polska od dawna jest uważana za kraj otoczony płaszczem ochronnym Matki Bożej. Od Jasnej Góry po liczne sanktuaria rozsiane po całym kraju, Polacy wielokrotnie doświadczali jej wstawiennictwa w trudnych czasach. Matka Boża przypomina, że jej opieka jest nieustanna, ale wymaga od nas odwzajemnienia, szczerej modlitwy, nawrócenia i życia zgodnego z nauką Chrystusa. Wzywa nas do ufności, nawet w obliczu nadchodzących prób, które mogą wystawić na próbę naszą wiarę.
Historia Polski obfituje w wydarzenia, które świadczą o potędze modlitwy i interwencji Maryi. To ona była tarczą w czasie wojen i trudnych momentów dla narodu. Jej wezwanie dziś jest przypomnieniem, że nasza siła tkwi w wierze i jedności. Pod płaszczem Matki Bożej każdy znajdzie ochronę i nadzieję. Jej przesłanie do Polaków brzmi wyraźnie: trwajcie w wierze, bo wasze modlitwy mogą przemieniać świat. W obliczu wyzwań, przed którymi stoi współczesny świat, Matka Boża wskazuje na szczególną duchową rolę Polski. Jako naród, który wielokrotnie odnosił zwycięstwa dzięki wierze, Polacy są wezwani, aby stać się latarnią duchowego przewodnictwa. Maryja mówi o globalnych problemach, takich jak konflikty, nierówności społeczne i utrata wartości duchowych. Polska, jako kraj o głęboko zakorzenionej tradycji chrześcijańskiej, ma być przykładem wiary i nadziei w świecie pełnym zamętu. Rola Polski nie kończy się na granicach narodowych. Modlitwy Polaków mają moc wpływania na losy całego świata. Matka Boża wzywa do wytrwałości w modlitwie za innych i przypomina, że każde dobro, które czynimy, odbija się echem w świecie. Duchowe przebudzenie, które Maryja zapowiada, może rozpocząć się właśnie w Polsce. Jej wezwanie to zachęta, aby naród jeszcze mocniej trzymał się wiary i był świadectwem Bożej miłości dla innych. Polska, której historia jest pełna trudnych chwil, wielokrotnie udowadniała, że jedność narodu jest kluczem do przetrwania. Matka Boża wzywa dziś Polaków do umocnienia tej jedności w obliczu nadchodzących wyzwań. Maryja podkreśla, że podziały społeczne i polityczne mogą osłabiać naród, dlatego kluczowe jest szukanie tego, co łączy, a nie tego, co dzieli. Modlitwa wspólnotowa jest potężnym narzędziem, które może przynieść pokój i zjednoczenie. Wskazuje również na potrzebę solidarności, troski o najsłabszych i dzielenia się tym, co mamy, z potrzebującymi. Polska, jako kraj, który od wieków pielęgnuje wartości chrześcijańskie, ma być przykładem miłości bliźniego. Jedność jest siłą, która pozwoli Polakom przetrwać każdą próbę. Matka Boża przypomina, że tylko razem, jako wspólnota, możemy stawić czoła burzom, które nadchodzą. Matka Boża wzywa do modlitwy, która stanie się duchowym schronieniem w czasach nadchodzących trudności. Polska jako naród wierzący ma wyjątkową możliwość, aby być przykładem mocy modlitwy dla całego świata. Maryja przypomina, że modlitwa ma moc nie tylko chronić, ale także przemieniać serca. Zachęca do codziennego odmawiania różańca i innych modlitw, które są tarczą przed złem. W tych prostych gestach zawiera się siła, która może zmieniać losy świata.
Modlitwa wspólnotowa, szczególnie w rodzinach, jest kluczem do budowania duchowej jedności. Matka Boża zachęca Polaków, aby odnawiali swoją wiarę przez modlitwę i uczestnictwo w sakramentach. Polska, która od wieków czerpie siłę z modlitwy, ma być przykładem dla innych narodów. Matka Boża zapewnia, że jej wstawiennictwo nigdy nie zawodzi tych, którzy z wiarą i miłością zwracają się do Boga. 2024 rok to czas szczególnego duchowego przebudzenia, do którego wzywa Matka Boża. Polska, jako kraj wierzący, jest zaproszona, aby przyjąć to wezwanie z otwartym sercem i odwagą. Maryja podkreśla, że duchowe przebudzenie zaczyna się od każdego z nas, od codziennej modlitwy, nawrócenia i życia zgodnego z Bożymi przykazaniami. Wzywa, aby Polacy byli przykładem wiary dla innych narodów. Ten rok ma być czasem odnowienia więzi z Bogiem i wzmocnienia jedności narodowej. Matka Boża przypomina, że w trudnych czasach to wiara daje siłę do przetrwania i budowania lepszego jutra. Duchowe przebudzenie to także czas działania, pomocy potrzebującym, troski o najsłabszych i głoszenia Ewangelii. Polska, która wielokrotnie była świadkiem Bożych cudów, ma być światłem nadziei w świecie pełnym zamętu. W czasach, gdy wiele narodów zmaga się z problemem głodu, Matka Boża wzywa Polaków do okazania współczucia i solidarności. Polska jako kraj z głęboko zakorzenionymi wartościami chrześcijańskimi ma wyjątkową rolę w niesieniu pomocy tym, którzy jej najbardziej potrzebują. Maryja przypomina, że każde drobne działanie, podzielenie się jedzeniem, wsparcie sąsiada czy modlitwa za potrzebujących ma ogromne znaczenie. Współczucie i miłość do bliźniego są fundamentem prawdziwej wspólnoty chrześcijańskiej. Wezwanie do solidarności dotyczy nie tylko działań na poziomie lokalnym, ale również wsparcia globalnych inicjatyw na rzecz walki z głodem. Polacy jako naród o bogatej historii solidarności są zachęcani, aby ponownie być światłem dla innych. Matka Boża wzywa, by serca Polaków były otwarte na cierpienie innych. Głód jest nie tylko fizycznym brakiem pożywienia, ale także duchową pustką, którą można wypełnić miłością i nadzieją. Matka Boża, jako matka wszystkich ludzi, szczególnie troszczy się o najbardziej potrzebujących. W swoich objawieniach przypomina, że troska o ubogich, chorych i samotnych jest podstawowym obowiązkiem każdego chrześcijanina. Polska, która od wieków pielęgnuje tradycję pomocy słabszym, jest wezwaniem, aby kontynuować to dzieło. Matka Boża wzywa do działania na rzecz dzieci, rodzin w trudnej sytuacji i osób starszych, które często są pozostawione same sobie. Jej przesłanie to także przypomnienie, że w każdym z nas jest siła, aby zmieniać świat na lepsze. Nawet najmniejszy akt miłosierdzia, pomoc sąsiadowi, ofiarowanie czasu na wsparcie innych ma moc przemiany serc i umysłów. Maryja obiecuje swoją opiekę tym, którzy z miłością i pokorą troszczą się o innych. Jej wstawiennictwo to znak, że w trudnych czasach nigdy nie jesteśmy sami. W momentach największych prób Matka Boża przypomina o mocy krzyża Chrystusa jako przewodnika w ciemnościach. Polska, która od wieków trwa przy krzyżu, jest zaproszona, aby jeszcze głębiej rozważyć jego znaczenie. Krzyż jest symbolem cierpienia, ale także zwycięstwa nad śmiercią i grzechem. Matka Boża wzywa Polaków, aby w obliczu trudności trzymali się tej prawdy i czerpali z niej siłę do pokonywania codziennych wyzwań. Maryja podkreśla, że każdy z nas nosi swój własny krzyż, ale nigdy nie jest pozostawiony sam. Chrystus, który przeszedł przez cierpienie, zawsze towarzyszy swoim dzieciom w ich drodze. Polacy jako naród o głębokich korzeniach chrześcijańskich mają być świadectwem tej wiary dla innych. Krzyż Chrystusa jest światłem, które rozświetla nawet najciemniejsze chwile. Matka Boża wzywa Polaków do patrzenia z nadzieją na przyszłość, mimo wyzwań, które mogą się pojawić. Polska, jako naród, który wielokrotnie odnosił zwycięstwa dzięki wierze, jest zaproszona, aby budować przyszłość opartą na Bożej miłości. Maryja przypomina, że każda modlitwa, każdy akt miłości i każde poświęcenie mają znaczenie. Wspólne działanie na rzecz dobra przynosi owoce, które trwają przez pokolenia. Polska ma być przykładem narodu, który stawia Boga na pierwszym miejscu. Budowanie przyszłości pełnej wiary oznacza także troskę o rodzinę, młodzież i przyszłe pokolenia. Matka Boża wzywa do wspierania młodych w ich drodze do Chrystusa, aby byli światłem dla świata. Przesłanie Maryi to zaproszenie do jedności i działania. Polska jako kraj wierzący ma być światłem nadziei w świecie, który potrzebuje Bożej miłości. Matka Boża kończy swoje przesłanie przypomnieniem, że miłość Boga zawsze zwycięży. W obliczu wszelkich przeciwności wiara i ufność w Bożą opiekę są drogowskazem, który prowadzi do zwycięstwa. Polska, która od wieków trwa przy Bogu, jest zaproszona, aby być świadectwem tej miłości. Matka Boża wzywa do modlitwy, która otwiera serca i przemienia życie. Każdy, kto ufa Bogu, odnajduje pokój i siłę nawet w najtrudniejszych chwilach. Jej przesłanie to także wezwanie do miłości bliźniego. Każdy akt miłości, nawet najmniejszy, ma ogromne znaczenie i przyczynia się do budowania Królestwa Bożego na ziemi. Maryja przypomina, że choć świat może wydawać się pełen zamętu, Boża miłość jest niezmienna. Jej słowa są obietnicą nadziei dla każdego, kto otworzy swoje serce na Boga.